Następnie zaopiniowanie wniosku w sprawie udostępnienia herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa zgłoszonym przez Agencję Reklamowo-Handlową Druk WOR. Sprawy bieżące, oświadczenie komunikaty, zamknięcie posiedzenia. Przypomnę też, że w drugiej części, jeżeli Państwo szefowie klubów wyrażą wolę, odbędzie się część niejawna poświęcona sprawie honorowego obywatelstwa. Czy co do porządku obrad są jakieś uwagi? Nie ma. W takim układzie stwierdzam przyjęcie porządku obrad. Szanowni Państwo, punkt pierwszy merytoryczny, uzgodnienie porządku obrad sesji Rady planowanej na 21 maja. Proponowany porządek obrad sesji uwzględnia wszystkie wskazania prezydenta. Ponadto w porządku umieszczono uchwalane w trybie jednego czytania projekty uchwał. Projekt prezydenta w sprawie upoważnienia prezydenta do zatwierdzenia do realizacji na terenie gminy programów aktywności lokalnej. Projekt w punkcie 10 projekt prezydenta w sprawie zmiany uchwały Rady w sprawie szczególnych zasad przyznawania, wstrzymywania, cofania wysokości stypendiów sportowych. W punkcie 11 projekt prezydenta w sprawie udzielania dotacji miejskim instytucjom kultury na realizację zadań uznanych przez dzielnice za priorytetowe. W punkcie 12 projekt prezydenta w sprawie udzielenia dotacji celowej Muzeum Historycznemu Miasta Krakowa. W punkcie 13 projekt prezydenta w sprawie udzielenia dotacji miejskim instytucjom kultury. W punkcie 14 projekt prezydenta w sprawie powołania Rady Krakowskich Seniorów oraz nadania jej statutu. W punkcie 15 projekt Komisji Rewizyjnej w sprawie skargi na nieprawidłowości w działaniu prezydenta miasta oraz dyrektora Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie. W punkcie 16 projekt Grupy Radnych w sprawie kierunku działania dla prezydenta mającej na celu opracowanie koncepcji i przeprowadzenie analizy rozbudowy lokalnego układu drogowego w rejonie Górki Narodowej Wschód. Numery druku macie Państwo w materiałach. Wstępna propozycja obrad została przekazana członkom komisji pocztą elektroniczną w piątek 3 maja. Przed posiedzeniem doręczono kserokopię propozycji porządku obrad. Czy są ewentualne propozycje zmian lub uwagi do zaproponowanego porządku obrad sesji? Nie widzę. W takim układzie stwierdzam, iż porządek obrad 106. sesji Rady Miasta na środę 21 maja został uzgodniony z Komisją Główną. Porządek zostanie ewentualnie poszerzony o projekty uchwał zgłoszone przez prezydenta w trybie artykułu 20 ust. 5 ustawy o samorządzie gminnym, o czym przewodniczący obradom powiadomi Radę Miasta Krakowa po rozpoczęciu sesji. Proszę Państwa, teraz te dwa punkty dotyczące udostępnienia herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa. Pierwsza sprawa, prezydent miasta zwrócił się z prośbą o udostępnienie o zaopiniowanie wniosku w sprawie udostępnienia herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa zgłoszonego przez Rejonowy Zarząd Infrastruktury w Krakowie, instytucję wojskową działającą w strukturach Ministerstwa Obrony Narodowej. Wnioskodawca prosi o wyrażenie zgody na umieszczenie herbu na odznace pamiątkowej. Prezydent miasta Krakowa akceptuje pozytywnie przedmiotowy wniosek. Pismo zostało przesłane do Państwa drogą elektroniczną oraz w wersji papierowej doręczone przed posiedzeniem. Czy komisja przychyla się do stanowiska prezydenta? Najpierw, czy w tej sprawie ktoś z Państwa chce zabrać głos?
A ten cyrkiel to taki połączenie To jakaś koligacja jakaś dziwna.
Bardzo ciekawe połączenie symboliki
Szanowni Państwo, no, nam trudno kwestionować projekt.
No nie no. No jak się pan przewodniczący pyta, no to tu jest piękny, piękny.
Rozumiem. Czy poza tym głosem są jeszcze jakieś pytania, jakieś kwestie? W takim razie, kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią do wniosku prezydenta w sprawie zgody na udostępnienie herbu w tej instytucji?
No,
Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
ja nie wiem, ja tego nie rozumiem.
900, tak? 9 za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących.
Nie rozumiem tego.
O stanowisku Komisji Głównej poinformujemy prezydenta miasta. Kolejna sprawa dotyczy zaopiniowania wniosku w sprawie udostępnienia herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa zgłoszonego przez pana Franciszka Borczyka, to jest agencja reklamowo-handlowa Druk Bor. Prezydent miasta zwrócił się z prośbą o zaopiniowanie wniosku w sprawie udostępnienia herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa zgłoszonego przez tą firmę, przez pana Franciszka Borczyka, firma Agencja Reklamowo-Handlowa Druk Bor. Wnioskodawca planuje użycie herbu na chorągiewkach w czasie organizowanego święta miasta. Prezydent negatywnie zaopiniował przedmiotowy wniosek, podtrzymując negatywną opinię w tej sprawie właściwego Wydziału Informacji, Turystyki i Promocji. Zgodnie z opinią Wydziału, komercyjne wykorzystanie herbu na chorągiewkach oraz fakt, że Wydział jest odpowiedzialny samodzielnie za realizację zadań informacyjno-promocyjnych dotyczących organizacji święta lub we współpracy z podmiotami wyłonionymi w oparciu o stosowne procedury, stanowi, że udzielenie zgody jest bezzasadne. Pismo zostało przesłane do Państwa drogą elektroniczną oraz w wersji papierowej doręczono przed posiedzeniem. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Jeżeli nie, to czy komisja przychyla się do stanowiska prezydenta? Przypomnę, stanowisko prezydenta jest negatywne. Kto jest za pozytywną opinią do wniosku prezydenta?
Negatywnie.
Tak, no ale my opiniujemy wniosek negatywny.
Pozytywnie do negatywnego.
Dziękuję. W porządku? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. 11.01. O stanowisku Komisji Głównej poinformuje prezydenta. Komisja Główna poinformuje prezydenta. Proszę Państwa, kolejna sprawa, sprawy bieżące. Na rozpatrzenie przez Komisję Główną oczekuje wniosek o nadanie honorowego obywatelstwa Stołecznemu Królewskiego Miasta Krakowa. Zwróciłem się do Państwa przewodniczących klubów radnych o stanowisko. Teraz zapytam, czy mamy stanowiska. Klub Platformy w sprawie honorowego obywatelstwa.
Przepraszam, bo nie słyszałem sprawy. Tak mam.
Klub PiS.
Dla księdza Wróbla.
Klub, tak, dobra. W takim układzie bardzo proszę, po zakończeniu części jawnej komisji będziemy obradowali na części niejawnej, wtedy poprosimy pana o opuszczenie sali i wtedy przedyskutujemy sprawę przyznania w gronie członków komisji. Oświadczenia i komunikaty. Przypominam, że 28 maja o godzinie 12 odbędzie się uroczysta sesja Rady dla wręczenia honorowego obywatelstwa miasta Krakowa panu Leopoldowi Kozłowskiemu w Klejmanowie. Kolejne posiedzenie Komisji Głównej zostało zaplanowane na 2 czerwca na godzinę 15. Czy w sprawie oświadczeń komunikatów ktoś z Państwa ma jakieś sprawy?
To w takim układzie zamykam tą część posiedzenia. Bardzo proszę o opuszczenie osób niezwiązanych z Komisją Główną. Bardzo proszę też pana o sekretarza.